Cześć, cześć, ja jestem Valentinio i gramy z kolegami mm, i próbujemy zrobić Skybase'a. Przywitajcie się.
Siema, pa, tutaj Paweł Drop.
No, teraz <laughs> Ogniecha.
Siema, to Agnieszka.
Mm. I tak, mm, i próbujemy robić Skybase'a. Mm. No. No to lecimy, chłopaki, lecimy ze Skybase'em. Tylko nie teraz.
No, warto dodać, że robimy to na trybie bliskie starcia.
<laughs> No tak, najle...
Żeby nikt nam go nie zbił.
Słucha... Wi widzowie, najlepiej robi się Skybase'a na wielkich, na starciach, na samych pompach, bo wtedy nikt wam tego Skybase'a nie zniszczy. Chyba że ktoś na przykład będzie uciekał z daleka, nie? Z daleka strefy i tak miał taktykę, że będzie się leczył i skolapsuje, no to wiecie. Ale to raczej nikt nie powinien... O. To raczej nikt nie powinien tego skolapsować, bo wiecie, po, jak, jak zniszczysz na jakieś, nie wiem, pięćset metrów pompą, no wiecie.
Na tata nie wiem.
Mi nikt nie przychodził.
Do mnie też chyba nie.
Mi też nie. Mi też nie, a ja coś słyszę, wiesz? A, ale to nie u mnie.
Głosy słyszysz.
No tak. Ale to słychać. U kogoś. Dobra, nie, ko- kończymy to.
Gdzie idziemy?